Jeżeli na miejsce akcji przyjeżdża kilka służb, powiedzmy, że policja, straż pożarna, karetka pogotowia, każda z tych służb jest wyposażona w swój własny środek łączności, tylko że one ze sobą się nie porozumiewają. Szef takiej akcji, koordynator, przeto musi mieć 3 radiotelefony i nie jeden raz to, co usłyszy w jednym z nich, musi powtórzyć w drugim. To jest standard generalnie na całym świecie. Taka silosowa działalność miała miejsce do tej pory wszędzie. Natomiast coraz wyraźniej do głosu dochodzą systemy globalne, takie jak na przykład FirstNet w Stanach Zjednoczonych, które integrują tą łączność różnych służb, nie porzucając tych środków łączności, które są do tej pory na wyposażeniu. Propozycję takiego integratora, takiego systemu integracyjnego ma również w swojej ofercie Grupa WB i my na rynku istniejemy z tym rozwiązaniem już kilka lat. Teraz mamy rozwiązanie trzeciej generacji, które jest oparte na najnowocześniejszych technologiach czwartej i piątej generacji telefonii komórkowej, czyli 4G i 5G. Jesteśmy w stanie zapewnić łączność nie tylko w miejscu zdarzenia, ale również tak naprawdę na terenie całego kraju i całego świata z wykorzystaniem wszystkich dostępnych globalnych środków łączności, takich jak wszystkie dostępne publiczne i niepubliczne sieci komórkowe i łączność satelitarna. No i wreszcie wyobraźmy sobie taką sytuację, że znajdujemy się na miejscu katastrofy, gdzie w powietrzu nie ma kompletnie nic, nie ma żadnego LTE, nie ma żadnego 3G, nic. Po prostu katastrofa. Takie rzeczy zdarzają się bardzo często podczas powodzi, podczas pożarów. Wówczas jesteśmy w stanie dostarczyć własną, prywatną sieć LTE, którą można rozwinąć na przestrzeni wielu kilometrów i korzystać z niej, używając również standardowych telefonów komórkowych wyposażonych oczywiście w naszą aplikację. Sieci komunikacji i łączności bezpieczne są na tyle, na ile bezpieczne jest najsłabsze w nich ogniwo. To znaczy, jeżeli jakaś służba używa środków łączności, dajmy na to analogowych, a ja nawet spotkałem się z czymś takim, że niektórzy funkcjonariusze albo nawet żołnierze używają chińskich amatorskich środków łączności, które można kupić sobie w sklepie za 200 zł, to są środki, które nie są bezpieczne. Natomiast profesjonalne służby powinny, i z tego co wiem, to używają bezpiecznych, profesjonalnych systemów radiołączności, które wyposażone są w szyfrowanie. Mówimy oczywiście wyłącznie o cyfrowych środkach łączności.